Cześć! Witajcie w kolejnym, trzecim odcinku naszej serii o podstawach Substance 3D Painter. Dziś pokażemy, jak za pomocą smart materiali oraz generatorów zrobić realistyczne przetarcia, rysy i detale na naszych materiałach. Ja nazywam się Mateusz Malarski, jesteśmy w Akademii IT Media, a Wy oglądacie kanał Robimy 3D. W tym odcinku będziemy dalej pracować na modelu naszego drona. Stworzymy kilka customowych smart materiałów oraz wykorzystamy parę domyślnych, by za ich pomocą nadać naszemu modelowi charakteru. Tak naprawdę dopiero w tym odcinku poznamy prawdziwą moc możliwości Substance Paintera. Zacznijmy od tego, czym w ogóle są smart materiały, a wcześniej smart maski. A tak w ogóle na początku powinniśmy powiedzieć o podstawie smart masek i smart materiałów, czyli o generatorach. Generatory to funkcje, które dzięki pomocy wypalonych wcześniej tekstur pomocniczych służą do budowania inteligentnych masek i materiałów. Pewnie pamiętacie moment w poprzednim odcinku, w którym używaliśmy funkcji Bake Mesh Maps, by wypalić właśnie te mapy. Jeśli nie, zapauzujcie na chwilę ten odcinek i obejrzyjcie fragment zeszłego odcinka, w którym omawiam baking. Generatory dopasowują się do siatki geometrii modelu, dając różny efekt w zależności od wybranego generatora. Na przykład Ambient Occlusion zaznacza przyciemnione miejsca modelu, a Curvature uwypukla nam wszelkie zakrzywienia powierzchni. Generatory wykorzystujemy głównie jako inputy do masek. W ten sposób tworzymy smart maski. Finalnie smart materiały to tak naprawdę foldery zawierające kilka różnych warstw materiałów, które za pomocą inteligentnych masek wykorzystujących generatory automatycznie dopasowują się w odpowiedni sposób do modelu. W pierwszym odcinku pokazywałem Wam już pobieżnie smart materiały, a w tym przejdźmy do detali. Ok, skoro wiemy już, czym są smart materiały i smart maski, spróbujmy wykorzystać je w praktyce. Otwórzmy sobie nasz projekt i jak zobaczymy naszego drona, przejdźmy tutaj do okna Smart Materials. Po przejściu do okna Smart Materials znajdźmy sobie jeden z materiałów, który będzie nam odpowiadał. Ja wybrałem sobie materiał Rubber Dry, ponieważ stwierdziłem, że będzie on idealnie nadawał się na górną część naszego drona, na tą plastikową część, która no w moim założeniu będzie lekko postarzonym, takim elastycznym plastikiem. Wybieramy ten materiał, klikając na jego ikonkę i przeciągamy go na naszego drona. Ok, po chwili pojawił się nam tutaj ten materiał. No tylko jak widzicie, pojawił się na całym dronie, a nie tylko na tej części, na której chcieliśmy go nałożyć, na którą chcieliśmy go nałożyć.
I w celu, żeby pojawił się tam, gdzie chcemy, będziemy musieli przekopiować maskę ze starego materiału, który był na tej części drona. W celu przekopiowania maski musimy znaleźć stary materiał, który znajdował się w tym miejscu, w którym chcemy, żeby znajdował się ten nowy. I on się nazywał Drone Body Upper. I klikamy prawym przyciskiem na jego maskę i klikamy Copy Mask. Następnie przechodzimy z powrotem do naszego nowo nałożonego smart materiału, klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i klikamy Paste into Mask. Po przekopiowaniu maski, jak widzicie, wszystko pojawiło się tam, gdzie trzeba. I patrzę sobie tak na ten materiał, myślę, że może troszkę bym go przeedytował. Uwypukliłbym odrobinkę te krawędzi, żeby były trochę bardziej widoczne i żeby fajnie wyciągnęły głębię z tego modelu. I może delikatnie zmatowiłbym tą bazę tego materiału. W tym celu muszę znaleźć z powrotem ten smart materiał, który nałożyliśmy. On się będzie nazywał dokładnie tak samo jak smart materiał w tym oknie, z którego przeciągaliśmy go, czyli Rubber Dry. Znajdujemy folder o nazwie Rubber Dry i rozwijamy sobie to okienko. A, tak w ogóle możemy zmieniać oczywiście nazwę folderów i nazwę smart materiałów, żeby potem było nam łatwiej go znaleźć. I ja zmienię nazwę tego Rubber Dry na Drone Body Upper, czyli tak samo jak poprzednio nazywał się ten materiał, który był w tym miejscu, i jednocześnie od razu usunę stary materiał, który nam już raczej nie będzie do niczego potrzebny. Ok, i przejdę teraz do edycji tego naszego smart materiału. Po rozwinięciu folderu, jak widzicie, pokazuje tu się stos tego smarta. On się składa z trzech różnych warstw. Jest to baza naszego materiału o nazwie Rubber Base, Rubber Worn, czyli prawdopodobnie są to krawędzie ze smart maską. Podejrzyjmy sobie. Tak, zgadza się. Jest to ta smart maska, która się układa nam na krawędziach. I Sharpen, które ogólnie poprawia ostrość całego tego smart materiału. Troszkę tutaj nam wyostrza ten materiał na krawędziach i uwypukla trochę te drobinki kurzu, które się tutaj znajdują. No i tak, w celu zmatowienia tego materiału przejdziemy sobie do bazy, czyli do tego Rubber Base i zwiększymy mu odrobinkę roughness. Nie jakoś bardzo, w tym momencie jest na 0,6, ustawmy może na 0.75. OK. Myślę, że to jest całkiem spoko. Rzućmy sobie na niego okiem pod różnymi kątami. No, jest ok, natomiast teraz ta krawędź w ogóle gdzieś tam nam zanika. Dlatego dajmy jej jeszcze większy roughness. Dajmy na przykład 0.9.
Nie, te 0.9 już jest chyba trochę za mocne, ale dobra, spróbujmy. Może jednak nie. Ok, 0.9 będzie dobrą wartością, ale też jednocześnie rozjaśnijmy odrobinę ten materiał. O, myślę, że coś takiego będzie całkiem spoko. Ale na przykład gdybym chciał zmienić sobie jego dystrybucję na krawędziach, mogę zawsze edytować maskę poprzez kliknięcie na nią i kliknięcie tutaj w ten Mask Editor. Tutaj mamy wiele różnych możliwości. Ja zacznę od takich bardzo podstawowych, czyli od ustawienia Global Balance i ustawienia Global Contrast. Zobaczmy, jakie zmiany zajdą. Dla lepszej jasności wejdźmy w podgląd tej maski, czyli klikamy sobie Alt i lewy przycisk na miniaturce maski. No i teraz pobawmy się trochę suwakami. Możemy zwiększyć sobie trochę ten balans. I zobaczcie, od razu pojawia nam się więcej bieli na naszym modelu. Znaczy, że ta maska obejmuje większy obszar, jest troszkę bardziej widoczna, także tego materiału będzie więcej. Natomiast ja bym chciał ogólnie zaostrzyć ten materiał, dlatego też dodajmy odrobinkę Global Contrast. Może nawet nie odrobinkę, a troszkę więcej niż odrobinkę. Myślę, że jakoś gdzieś odrobina 0.35, okolice 0.35 będą całkiem ok. No dobra, i wejdźmy w podgląd całego materiału, czyli ponownie klikamy na nazwę, gdzieś na ikonkę materiału. Dowolną, no nie, jednak jak widzicie, jest to zdecydowanie za ostre, także wróćmy do poprzednich ustawień. I myślę, że to będzie całkiem ok. Może nawet jeszcze troszkę ściemnijmy z powrotem ten base color tych krawędzi, bo jednak trochę zbyt ostro nam się to wszystko odcina. No jak to będzie jednak trochę bardziej subtelne. Tak, wydaje mi się, że coś takiego będzie całkiem spoko. Ok, no to tak naprawdę pierwszy smart materiał mamy już nałożony i przejdźmy sobie dalej. Może w celu powtórzenia i utrwalenia tego wszystkiego jakby powtórzmy całą tą operację teraz na jakby dolną część naszego drona, ponieważ tutaj będzie bardzo, bardzo podobny materiał, z tym, że zamiast tego grafitowego koloru będzie on raczej taki biało-kremowy, coś takiego. No dobra, żeby nałożyć ten materiał na drugą część drona, przekopiujmy sobie ten body upper.
Czyli klikamy Ctrl-C i Ctrl-V, tak naprawdę on od razu się pojawi jako drugi stos powyżej. Widzicie, tutaj są teraz dwa foldery Drone Body Upper. Oczywiście także przekopiowała nam się maska, więc nie zobaczymy żadnej różnicy. Dlatego usuńmy tą maskę, kliknijmy prawym przyciskiem i kliknijmy tutaj na Remove Mask. Z powrotem ten materiał nam zajmie całego drona. No ale teraz przekopiujemy sobie maskę z tego lower body, czyli znajdujemy Drone Body Lower, klikamy prawym przyciskiem na maskę, klikamy Copy Mask, na Drone Body Upper klikamy prawym przyciskiem myszy i klikamy Paste into Mask. I natychmiast, jak widzicie, przekopiował nam się ten materiał na dolną część drona. Jednocześnie możemy od razu usunąć ten stary materiał, ale z drugiej strony może teraz pomyślałem, nie usuwajmy go, bo wykorzystamy go do przekopiowania koloru do nowego smart materiału. Otwieramy folder, w którym znajduje się smart materiał, klikamy na Rubber Base, znajdujemy sobie Base Color, zjeżdżamy w naszym stosie warstw do tego Body Lower, klikamy tutaj na pipetkę i pikujemy kolor z Drone Body Lower. Ok, udało się teraz, ten kolor został nałożony, natomiast no ten smart materiał powoduje, że jak widzicie, jest strasznie jakiś taki brudny ta dolna część. Na górnej wygląda to całkiem fajnie, natomiast na dolnej te kontrasty są zdecydowanie zbyt intensywne. No i w tym celu będziemy musieli troszkę wyedytować sobie ten smart materiał. Na razie usuńmy stary materiał, który był na tym lowerze naszego drona. Usuwamy go i przejdźmy do stosu, w którym znajduje się, do folderu, w którym znajduje się nasz lower. O, i on się dalej nazywa Drone Body Low Upper, także zmieńmy nazwę szybko na lower. I już wszystko się powinno zgadzać. No dobra. I przejdźmy do edycji tego materiału. Myślę, że za największy tutaj problem będzie odpowiadać ta warstwa Rubber Worn. Zobaczmy, wyłączając ją, co tu się będzie działo. Nie, to jednak nie jest ta warstwa. Więc jeżeli to nie jest ta warstwa, podejrzewam, że jest to tutaj ten fill w base'ie naszego materiału. Spróbujemy wyłączyć tego filla i włączyć z powrotem. Zobaczymy, czy będzie widoczna różnica. No tak, to jest zdecydowanie ten fill. Także myślę, że tutaj uda nam się to rozwiązać, zmniejszając opacity na blending mode tego filla. Także bierzemy to 27 i myślę, że zjechanie tego do 10% będzie całkiem ok, bo zostanie trochę tych detali, ale nie będą one aż tak intensywne. No, myślę, że jest to całkiem, całkiem spoko. Może nawet spróbujmy ustawić to na jakieś 7. No, jest ok. Podejrzyjmy sobie jeszcze sam base color.
Tak, no to jest ok, ale te krawędzie są troszkę za mało widoczne. I żeby je uwypuklić, będziemy musieli na pewno zwiększyć sobie jasność tej warstwy Rubber Worn i może zwiększyć też balans na masce generatora. Wejdźmy sobie w ten Rubber Worn, czyli warstwę wyżej i rozjaśnijmy base color. Ok, przejdźmy z powrotem do podglądu całego materiału. Tak było, a tak jest. I myślę, że to w pełni nam wystarczy, żeby ten lower był już oteksturowany. Ok, spróbujmy jeszcze się pobawić z tą maską. Wejdźmy, kliknijmy na ikonkę maski, wejdźmy w Mask Editor, odpalmy podgląd maski za pomocą Alt i lewego przycisku myszy klikniętego na miniaturce maski i zwiększmy sobie balans może do 0,75. Ok. Chyba wygląda to całkiem... Tak, wygląda to całkiem spoko. Możemy przechodzić dalej. Wiemy, jak używać wbudowane smart materiały, natomiast to nie jest wszystko. Zawsze możemy stworzyć własny smart materiał od zera i to jest właśnie to, co zrobimy teraz. Wykorzystamy do tego ten materiał anodyzowanego metalu, który mamy na tych elementach trzymających wirniki oraz na radiatorze na dole. I spróbujemy go tak delikatnie obdrapać, stworzyć z niego taki no minimalnie używany, nie taki brand new materiał, tylko troszkę no coś, co chwilkę było wykorzystywane, także damy jakieś delikatne refleksy na krawędziach, odsłonimy trochę tą bazę materiału, na którym on został zbudowany. I w tym celu zaczniemy od stworzenia nowego folderu za pomocą tego przycisku w kształcie folderu o nazwie Add Group. Stworzymy go najlepiej gdzieś obok tego materiału, który już jest nałożony, czyli on się nazywa tutaj Iron Rough. Klikamy na ten materiał i klikamy sobie na Add Group. No i ta grupa pokaże się wyżej. Przesuwamy ten Iron Rough do folderu i nazwijmy to sobie na przykład Anodized Metal Worn. Myślę, że to będzie ok. A następnie musimy przekopiować maskę z materiału, który już znajduje się na modelu, do całego folderu. Robimy to analogicznie do poprzednich, z tą różnicą, że ten Iron Rough był na Geometry Mask, a nie na zwykłej masce. Także zamiast klikać w tą małą ikonkę maski obok nazwy materiału, klikamy tutaj w to przerywane okienko po prawej stronie. Klikamy prawym przyciskiem, klikamy Copy Geometry Mask I klikamy tutaj na Paste into Geometry Mask. No i jak widzicie, cały folder teraz ma tą Geometry Mask w tych samych miejscach, w których wcześniej miał tylko ten metal. Dodajmy sobie teraz jakąś bazę pod ten materiał. Jakiś prosty, metaliczny materiał możemy sobie nawet wybrać z materiałów, które są już wbudowane. Na przykład wybierzmy sobie ten Silver Pure i przesuńmy go do tego folderu pod naszą warstwę Iron Rough, czyli tutaj. W tym momencie, jak widzicie, nic się nam nie pojawiło nowego, no ponieważ cały ten materiał przykrywa ta warstwa Iron Rough. Możemy ją sobie na chwilkę wyłączyć. No jak widzicie, wszystko tam się nałożyło, ten Silver Pure tutaj jest. No i jest to taki bardzo jednolity, metaliczny materiał o dosyć niskim roughnessie, także jest on wysoko refleksyjny. Myślę, że jest w sam raz na to, co chcemy użyć jako bazę. Dobra, zasłońmy go z powrotem tym starym materiałem, który był, który będzie warstwą wierzchnią, która będzie delikatnie obdrapana. No i zacznijmy obdrapywać ten metal, czyli dodajmy do niego jeden z generatorów. Zacznijmy od tego, że stworzymy mu czarną maskę. Klikamy prawym przyciskiem i klikamy Add Black Mask. A następnie na tą maskę klikamy ponownie prawym przyciskiem myszy i klikamy Add Generator. No i tutaj otwieramy listę generatorów, które są do wyboru. No jak widzicie, jest to metal, który chcemy, żeby był obdrapany na krawędziach, także wybieramy sobie maskę o nazwie Metal Edge Wear. Generator właściwie o nazwie Metal Edge Wear. No i super, widzicie, wszystko się pojawiło, tylko tak jakby troszkę na odwrót. No ale to nie jest żaden problem, ponieważ większość generatorów, a właściwie, jeżeli dobrze mi się wydaje, wszystkie generatory mają tutaj ten przycisk o nazwie Invert, który pozwala nam właśnie odwrócić tą maskę. Także klikamy sobie na ten przycisk Invert i po chwili jest wszystko tak, jak powinno być, czyli ta warstwa wierzchnia jest obdrapana na krawędziach. Natomiast jest ekstremalnie mocno obdrapana, jak widzicie, tak jakby ktoś tutaj siedział z jakimś papierem ściernym i zasuwał przez parę godzin po tym dronie. Także zmniejszmy trochę intensywność tej maski. I robimy to za pomocą tutaj wear level, przesuwając go w dół. I myślę, że zjechanie tego nawet do poziomu gdzieś 0, 0,2, może 0,3 będzie ok. Tak naprawdę tutaj jest to trochę randomowe, musimy sobie pomieszać tym suwakiem, aż trafimy na satysfakcjonujący nas efekt. I pamiętajcie o tym, żeby oglądać ten model z różnych stron, nie skupiać się tylko na jednym punkcie, ale patrzeć tam, gdzie ogólnie we wszystkie miejsca, gdzie ta maska będzie się znajdować. Poprzesuwajmy troszkę tymi suwaczkami, zobaczmy, kiedy uzyskamy ten efekt, który nas najbardziej satysfakcjonuje.
A myślę, że coś takiego jest całkiem ok, natomiast moim zdaniem ta maska w tym momencie jest troszkę zbyt jednolita. Warto byłoby ją czymś przełamać. I w tym celu w generatorze mamy coś takiego jak grunge i możemy tutaj pomieszać tym grunge'em, zwiększając lub zmniejszając jego intensywność. Tak, żeby przesuwajmy sobie też trochę tym suwakiem. Zmniejszmy jego skalę, zwiększmy jego skalę, zobaczmy, co będzie nam pasować. No dobra, teraz jest to troszkę przełamane, ale ciągle czegoś mi brakuje. Myślę, że dodałbym tutaj jeszcze jakąś jedną maskę na ten generator, która będzie odejmować od tego generatora pewne jakieś losowe punkty. I robimy to za pomocą kliknięcia tutaj w maskę, prawym przyciskiem myszy i klikamy Add Fill. I tutaj w tym okienku wyszukujemy sobie jakąś losową teksturę. Ja tutaj wpisuję tutaj grunge i wybieram jeden z domyślnych grunge'y, które są wbudowane. A może być to na przykład ten charcoal dla przykładu. Zobaczmy, on wygląda w ten sposób. Zwiększam mu kontrast. Może odrobinkę zwiększę mu balans albo zmniejszę, tak żeby coś tu się na nim zadziało. A następnie klikam na Blending Mode i używam Linear Dodge Add. O, jak widzicie, w tym momencie już ta maska nie jest taka jednolita, ale w tym momencie wydaje mi się, że troszkę też za dużo odjąłem od niej, także tym balansem możemy troszkę się jeszcze pobawić. Zmniejszmy go do 0,13 i myślę, że w tym momencie już jest całkiem, całkiem ok. Jak widzicie, po ustawieniu tego grunge amount już te obdrapania są troszkę rozbite. Natomiast moim zdaniem dalej tutaj jest to trochę zbyt, zbyt jednolite. No i w celu rozbicia tej jednolitości obdrapań możemy dodać nad generator jeszcze jedną maskę, która w jakiś sposób będzie z nim współpracować. Robimy to klikając na maskę prawym przyciskiem myszy i klikamy Add Fill. I w tego filla będziemy wklejać jedną z wcześniej przygotowanych tutaj w Substance Painterze masek. Ja na przykład wybiorę sobie Grunge Dirt.
I zwiększę sobie jego tiling może na coś takiego jak 5. Następnie zwiększę jego kontrast i ustawię jego blending mode na Linear Dodge Add. Ogólnie bardzo fajną rzeczą dla ludzi, którzy korzystali wcześniej z innych programów Adobe, jest to, że Substance Painter ma tutaj blending mode, który jest jakby analogiczny do Photoshopa czy właśnie do innych programów Adobe. Mamy właściwie dokładnie takie same możliwości mieszania warstw. Czyli w tym przypadku właśnie jak użyłem sobie Linear Dodge Add, to ta maska zostanie dodana do tego generatora, który użyliśmy niżej i dzięki temu pozwoli nam to przełamać jednolitość tej maski. Podejrzyjmy sobie samą maskę. Klikamy Alt i lewy przycisk myszy na maskę. Tak to wygląda po dodaniu tego dirta, a kiedy go wyłączam, no jak widzicie, jest to dużo bardziej jednolita linia. Także wróćmy do tej przełamanej i podejrzyjmy sobie cały nasz materiał. Ja myślę, że jest to ok. Ewentualnie możemy jeszcze wrócić do bazy materiału i jeszcze zmniejszyć ten wear level, na przykład do 0,15. I tak naprawdę w tym momencie mamy nasz pierwszy smart materiał gotowy. W tym momencie tak naprawdę nasz dron już wygląda, jakby był gotowy. Natomiast chciałem zrobić jeszcze jedną małą rzecz i dodać taki globalne zakurzenie do tego drona, tak żeby wyglądał troszkę, jakbyśmy go wyjęli przed chwilą ze strychu, gdzie przeleżał parę ostatnich miesięcy albo nawet i lat. W tym celu stworzymy nowy materiał. Niech będzie to fill layer. Przesuniemy go na samą górę naszego stosu warstw i nadajemy mu cechy takiego właśnie kurzu, czyli dajmy mu roughness na niemalże 1, może to być 0.95 i base color ustawimy no taki szaro-brunatny, coś takiego myślę będzie całkiem ok, dosyć jasny. No i dobra, i mamy ten materiał. Natomiast, no, jak widzicie, no jest on jednolicie nałożony na całym dronie. No i żeby on miał te cechy tego kurzu, gdzieś tam zebranie w jakichś zakamarkach, trochę na powierzchni, ale żeby nie zajmował całego modelu, nałożymy na niego jedną z domyślnych wbudowanych do Substance Paintera Smart Masek i zrobimy to w ten sposób. Przechodzimy tutaj do okna Smart Masks i wybieramy taką, która nas interesuje. Ja wybrałem sobie maskę o nazwie Dust Plastic i łapię ją i za pomocą drag and drop przesuwam do tej nowej warstwy. Ok, poczekajmy chwilę, aż maska się załaduje.
I po chwili, jak widzicie, mamy bardzo fajne zakurzenie tego modelu. Natomiast jeżeli coś nam do końca nie odpowiada, zawsze możemy tą maskę edytować. Tak jak robiliśmy to wcześniej, wchodzimy tutaj w opcję maski, w ten Mask Editor i tutaj możemy się trochę pobawić suwaczkami, poprzesuwać te na przykład Global Balance albo Global Contrast. Ja tutaj faktycznie może dodam, zwiększę troszkę to zakurzenie, wezmę ten Global Balance, przesunę na może 0.6, 0.7, zobaczymy, jaki nam to da efekt. Tak, myślę, że to 0.65 jest całkiem fajne, ale możemy się jeszcze troszkę pobawić, na przykład zwiększając tutaj ten kontrast odrobinkę. A naprawdę delikatnie, myślę, że z 0,05 będzie ok. I dalej podciągając balans w górę. Tak to nam trochę uwydatni ten kurz, który się pozbierał na krawędziach i właśnie w takich różnych zakamarkach, jak właśnie to miejsce, czy to miejsce, czy właśnie o krawędzie tutaj tego przycisku. Ale brakuje mi jeszcze trochę kurzu, który zebrał się w zagłębieniach. I w tym celu dodamy sobie jeszcze jeden generator do tej maski i zblendujemy go tak samo, jak robiliśmy to w przypadku tego dirtu przy tym anodyzowanym metalu, czyli za pomocą Blending Mode'a Add. I klikniemy sobie tutaj prawy przycisk i dodajemy Add Generator. I w wyborze generatorów dodamy sobie Ambient Occlusion, czyli miejsca zaciemnione. Miejsca zaciemnione to zazwyczaj właśnie są te różne zagłębienia naszego modelu. Znajdźmy to Ambient Occlusion. OK, wejdźmy w podgląd maski. No jak widzicie, wszystko jest fajnie, tylko że ponownie jest wszystko odwrócone, no ale jak wiemy, nie jest to problem, ponieważ mamy tą opcję Invert. Klikamy na Invert. No i maska pojawiła się tam, gdzie chciałem, żeby się pojawiła. Wracamy do podglądu całego materiału. OK, mamy ten kurz w zagłębieniach, natomiast teraz zniknął nam ta wcześniejsza maska, ale no, jak wiemy, używamy Blending Mode'a, klikamy Linear Dodge Add i wszystko jest w miarę OK. A natomiast znowu ten Ambient Occlusion jest troszkę zbyt jednolity. Także klikamy w jego opcję i szukamy tutaj Use Texture. Use Texture działa w podobny sposób do dodania kolejnej warstwy i użycia na niej tekstury. Natomiast jest to element wbudowany w tylko niektóre generatory. Także klikamy sobie na to false, tak żeby zmieniło się na true. I szukamy tutaj Image Input. I w Image Input możemy wkleić dowolną teksturę. Klikamy sobie na to Texture i szukamy sobie jakiegoś dust albo dirt, coś takiego. Myślę, że dirt będzie całkiem ok. Mamy tu podgląd, niech będzie ten grunge dirt, po prostu jedynka.
I przechodzimy do opcji tekstury, czyli rozwijamy ten suwaczek przy texture i przesuwamy to opacity tak, żeby faktycznie pojawiły się to lekkie przełamania na naszej teksturze, na naszej masce. Ok. I myślę, że to jest całkiem w porządku. Następnie zwiększmy kontrast gdzieś do mniej więcej 0.30. Poczekajmy, aż pojawi się efekt. No i tak naprawdę moim zdaniem ten materiał już jest gotowy. W tym odcinku dowiedzieliśmy się, jak dzięki smart materiałom i smart maskom stworzyć różne niedoskonałości powierzchni, jak na przykład zabrudzenia, rysy czy kurz. Te niedoskonałości w grafice 3D nazywamy Surface Imperfections i jest to jeden z ważniejszych elementów przy tworzeniu realistycznego modelu. Jeżeli przyjrzycie się dowolnemu przedmiotowi, który macie pod ręką, nawet takiemu, który wyszedł prosto z fabryki, dostrzeżecie, że na jego powierzchni pojawią się takie właśnie niedoskonałości. Czy to odcisk palca na ekranie, kurz na obudowie komputera, czy zagniecenia i rysy na puszce po napoju. Jeśli potrzebujecie dostępu do całego pakietu Substance 3D, możecie skorzystać z oferty sklepu IT Media, gdzie przy zakupie pakietu otrzymacie bezpłatne warsztaty wdrażające. Z kolei, jeśli już korzystacie z Substance Paintera i chcecie rozwinąć swoje umiejętności, zapraszamy na nasze pełne trzydniowe szkolenie w jedynym w Polsce autoryzowanym centrum szkoleniowym Adobe, Akademii IT Media. Dzięki za obejrzenie trzeciej części naszego podstawowego tutoriala Substance Paintera. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym dowiecie się m.in. jak stworzyć naklejki, znaczki, poznacie triki przyspieszające pracę i wyrenderujecie ukończony projekt. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, subskrybujcie nasz kanał, a my będziemy nadal modelować, rzeźbić, animować, teksturować, tworzyć i oświetlać sceny. Ja nazywam się Mateusz Malarski, a Wy oglądacie kanał Robimy3D.